Fraps. Fraps jednak się zapatrzył na Koda i Torchlighta też trochę zarywa, chociaż nie powinien. Dojdę już na sam... Całą spenetruję tą jaskinię. Mam swoje, czyli zwrócę potem. Zauważyłem, że złoto mi się samo zbiera, czyli jest dobrze. To jakieś nowe chłopy. No, ich. Fajtuj się. O, jakieś bucisze mamy. Buty. To nie są buty na pewno. Wziąłem te buty. A, założył od razu je. Pokaż te buty, facet. No, pokaż się. Pięknie wyglądasz. Czyli tu już wszystko mamy. Lecimy trochę tam. Ta skrzynia... Nie wiem, co ta skrzynia daje, ale mnie denerwuje. To jest boskie. O! Mam 4 potki. Mocna pałka, eliksir many. Mocna pałka. No to chętnie tego spróbuję. O Jezu, 44% obrażeń na sekundę. Bierzemy to. To jest... Teraz z tą pałką nie macie szans. Będę pałkarzem. Jeb. Beczki dynamitem. Trochę potka. No questa muszę... A, Brinka uratujemy, no tak. Czyli dobrze, że tu poszedłem. Wow. Trochę koksić tą... Czy to Syl cię przysłała?
Syl send you after me?
Pewnie pomyślała, że znowu mnie poniosło.
Must have thought I was in over my head again.
Niestety miała trochę reakcji.
Well, she's right.
Te potwory są coraz silniejsze.
These monsters are getting stronger and I could use your help.
Pytam się o twoją pomoc. Chcę odnaleźć demona, który zaatakował Syl na moście.
I'm going after the fiend that was attacking Syl on the bridge.
Możesz mi...
Will you join me?
Chętnie, tylko czekaj, facet, bo ja tu kokrzę z Garfieldem. Fajnie to robi z tym. Trochę koksi facet. Ale w końcu to jest Jasiu. I mamy trzeci poziom, z czego się cieszę niezmiernie. Dodajemy trochę punktów w obronę. Do 15. I dodajemy kolejny poziom naszego skilla, co się zwie Tytan. I penetrujemy dalej. Sekundę. 22 minuty już nagrywamy, czyli bardzo dobrze, wyjdzie parę odcineczków. O, chodź tu, bosie z zadupia. Dobra.
Tego bombla trzeba skasować. Ale tu Garfield miota na wszystkie sposoby. Ale ten skill jest finalny, że tak powiem. A ty co? Facet, tylko kusisz za bardzo. Tylko kusisz lepiej niż ja. Ale czekaj, bo żebym się tu nie pogubił zbytnio. A, ty za mną latasz. 6 złota, jakieś tu są jurki do wybicia, eliksir żywotności. Za bardzo nie muszę sobie potów kupować. Jakiś mamy Spider Station i mamy jakiś skill. Zwój do portu do miasta. Jak tam wejść? Tamtędy trzeba wejść. I lecimy. O Jezu, się tego nasypało. Więcej was matka nie miała. Dawaj, kurde, fraps, chłopie, oszacuj się, bo mnie tu zabiją. Jakiś boss, ale my sobie ogarniemy płotka. Poziom twojej many jest niski. Mana jest używana do korzystania z umiejętności lub rzucania zaklęć. Regeneruje się powoli, ale możesz przyspieszyć ten proces pijąc eliksir. No zaraz to wypijemy. Wystarczy kliknąć go prawym przyciskiem myszy. Prawym przyciskiem. Możesz również nacisnąć klawisz skrótu przypisany do odpowiedniego miejsca szybkiego użycia. Czyli tu. I tak, i jebut cię. Trochę tu sieka, ale się strasznie wysypaliście. Niezidentyfikowany hełm, laska i hełm. Brak wolnego miejsca w twoim plecaku. Się zaraz tym zajmiemy. Wypierniczymy ten łuk i ten hełm. Show me go, bo wygląda jak koks. Czyli go weźmiemy, jak będziemy mieli czwarty poziom. Jasiu, jak ty wyglądasz? No bez jajec, Jasiu. Złoto, złoto, beczułka. Przydałaby się beczułka z tym, no, z diamentem, znaczy z dynamitem. Dobra, czekaj, bo tu mnie ekwipunek zadania, te rękawiczki mamy, laski nie potrzebuję, tego nie potrzebuję, tego tak samo, tego również, to sobie wdziejemy, to nam się przyda, to też, to niech będzie, budki mamy, dobra, tak, tu wszystko, złoto samo się weźmie, zwój powrotu do miasta.
Beczka z dynamitem. Mamy eliksir many, to się przyda. Dobra, gdzie ten demon? Bo mnie tu czas goni. Mam jakiegoś kolejnego bossa. Gdzie jeszcze z tego zwładam. I padasz. Trochę sławy nam skoczyło, z czego się cieszę. Beczka. Eliksir many. Maczuga, maczuga. Aha. Szybkość, średnia szybkość ataku mała. Nie. Chociaż jesteś lepsza trochę, to ja jednak chcę mieć trochę szybkości tego ataku. A i te buty. <laughs> Chciałbyś mnie zabić, co nie? Tak samo wyglądają. Potem je wezmę zobaczę co i jak. Tak więc... Ciebie też lubię. Złoto. Ta maczuga trochę koksi fajnie. Nie wiem czemu, ale mnie trochę... Aha. O, czyli jego mogę wysyłać, aby sprzedawać przedmioty. Jest trochę super. A ty co, biedaku, zablokowałeś się? I tam mamy drzwi. Dobra. Coś tu jest. Mamy poziom czwarty, moi drodzy. Coś wspaniałego. Fraps się znowu odezwał. Czyżby to miejsce na dysku? Bo jeśli tak, to będę musiał skończyć tutaj. Więc jakieś nowe stwory, ale tak dodamy sobie do obrony do 18 i w atak sporo weźmiemy. Również z nową tą weźmiemy, niech się dalej rozwija. Drzwi, beczka z dynamitem i po fakcie. Lepiej w trakcie niż po fakcie. Jak to się mówi. O, trochę mu narobili burdelu. Eliksir many, złoto, beczka, złoto. Nie wiem, czy dobrze idę, ale idę przed siebie, co najważniejsze. No, dotarłeś do mnie, facet, to poczekajcie. Ja nie chcę czarnego. No, będzie. Zobaczę, ile już, znaczy ile się nagrało, to już mniej więcej wiem, ponad pół godziny. Zobaczę, ile miejsca na dysku. Zaraz wracam. Dobra, już jestem. Zaczynamy, mam sporo miejsca, 150 giga wolnego, czyli sporo, bardzo sporo. Już nawet zacząłem gadać bez włączonego frapsa. Ojej, znowu na dół lecimy. Coś, co się dzieje.
Niebawem będę kończył, bo już na stoperze widnieje 30 minut nagrania. Chyba że dokończymy sobie w godzinę i będzie pięknie. Mamy godzinę 15:40. Aragog! Nie, Agarok. Agarok. Za dużo Pottera się naoglądałem. Eliksir many, tunika, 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 tunika. Skórzana. No. No thanks. O, tak, hełm. Ten, ale koks. Facet, wyglądasz genialnie. Nie chcę cię. Potem to, co wartościowsze, to sprzedam. Ale włóczni nie będę używał. A ten hełm już wywaliłem. O, jakieś demony. Jak w Prince of Persia. O, jakiś mag. Nie lubię magów. Mogę grać, ale nie ten koleś nas robi w wała. Chyba że już dokończymy penetrować tę jaskinię, już wtedy wbijemy do miasta. Przyjemnie się nagrywa. Laski nie biorę. Mam swoje, mi starczy. Zaraz sobie bała łykniemy pota, żeby nas za bardzo nie swawodali. Chodź tu, nie uciekaj. Tu mamy trochę rozgałęzienie, ale mamy naszego skilla, którym już sporo zadajemy. Nie powiem, pięknie to już wygląda, to atakowanie. Beczułka, kolejna beczułka, złoto, eliksir many do miasta, zwój portalu. Dobra. Mało coś złota nam dają. Zachoni to oni są, no... Udało ci się znaleźć, znaczy dokończę myśl, zachoni to oni nie są. I udało ci się znaleźć zwój zaklęcie. Aby nauczyć się nowego czaru, przejdź na zakładkę zaklęcia w oknie wyposażenia i kliknij zwój prawym przyciskiem lub przenieś zwój w jedno z wolnych miejsc. Możesz również nauczyć swoje zwierzę nowej umiejętności, przenosząc zwój w odpowiednie miejsce. To ja to zrobię później. Chyba poza nagrywaniem. Złoto, beczka. Fajnie podświetlone są nasze na niebiesko, a nie nasze na czerwono. To wiadomo, wrodzy w końcu. Oh, fuck. Undurmur.
Poziom twojej żywotności jest niski, czyli szybko jedynka, potuj się i dawaj dziada za to coś nam zrobił i naszemu przyjacielowi. A tu zapomniałem wam powiedzieć o tym pasku, ale wy pewnie zauważyliście, a ja nie. Bo gdzie ja bym się patrzył, okej. Okay. Ubiliśmy dziada. Wielki był, nie powiem. Eliksir żywotności, fokus zarazy, niezidentyfikowany pierścień i złoto. Ile mamy tego złota? Oj, dużo. I tak, pierścień zidentyfikuję. Fokus również. Najmniejszy szybkość ataku, czyli to się sprzeda. Ten pierścień, nie wiem, to się tu chyba wsadza, czy tu nie. Co to jest? Zestawu. Pierścień. Pierścień jest, pierścień. To się przyda oczywiście. Zaklęcia, tak. To przywołanie. No i to by było tyle w temacie. Złoto, łowisko jakieś. Nie wiem, co z tym łowiskiem, zaraz się zobaczy. My się nie boimy żadnych wyzwań. Łowisko. Aha, możemy sobie jakoś połowić. Tylko nie wiem jak. Mniejsza o to. Nie chcę nic łowić. A, chcę tą mapę. Coś na nią nie patrzę wcale. Dobra, o, nawet nie zobaczyłem, że jest dynamitem. Aha. Czyli tu. Na niego sobie musimy zaraz potka sprzedać. Też nie było źle. Eliksir, beczka, beczka, kolejna beczka. Nie to. I te buty dropnął. Tą lachę to wywalimy. A, czyli wiem, od czego są ryby. Trzeba iść połowić. Kiedyś sobie pójdziemy. I bym zapomniał, chciałbym wam serdecznie podziękować za 300 widzów, których w końcu udało mi się uzyskać na moim kanale. Serdecznie dziękuję za to. Tak. Serdecznie za to dziękuję, że mnie oglądacie. Ty trollu zasrany. Tak, się muszę podcast sprzedać sobie. Tu mamy złoto, mamy beczułka z dynamitem, beczka kolejna, beczka, która nam daje kasy, jakże bardzo potrzebnej. Mała bombarda. Coż to jest?
Mała szybkość ataku, czyli nie chcę teraz jej, ale później może jakoś ją wykorzystam do niecznych celów. Co tu będzie? Kolejne jakieś drzwi. Jakieś, nie wiem, huby tego czy coś. Tam jakiś mostek jest. Co za mostek się zobaczy. Ech, chce mi się im pomagać. Tam za tymi drzwiami były pająki, czyli pająków nie chcemy tutaj. Będzie padać i to będzie niedobre. Tunika nie chcę. Pasek też. Mogę to połączyć, nie mogę. Ale do tego już sobie dodam ten kamień. Kurde. Jak to się dodawało? Prawy, lewy, lewy, prawy. Nie, dobra, mniejsza. Kiedy indziej, ale załóż sobie go. Tak, załóż sobie. Przepaska skórzana nie chcę, bo to wywaliłem. Lecim. Dalej, kolejny jakiś troll. Dobra. Piąty poziom. Co my tu mamy? <laughs> Dobra, do 20 podbijamy i ładujemy full wypad w siłę. Teraz tylko siłę uzupełniamy. Chyba mi poszli naokoło, ale to jest już nic. Teraz mamy chyba jakiegoś... Myślałem, że to jakiś boss się trafił, ale to mi się tylko zdawało. No, dziadu bigo. Dostałeś w łeb. Nie wiem, dlaczego mam takie spadki. Muszę coś na to poradzić. Dobra, zluruję was i chodźcie tu. Dobra. Jesteś leszczem dla mnie, dla Jasia. Pojedziemy wózkiem. Minecraft. Widać, że Notch grał w Torchlighta. Żartuję. Minecraft jest jedynym swoim rodzajem. Naładowane berło się sprzeda. Gdzie to berło? Gdzie to berło, kurde, jest? To? No, to. Speedy mocna pałka, czyli to jest? Dobra, a to jest ostrze.
Dobra, później się nad tym pozastanawiam. A czekajcie, czekajcie. 28, 25, 9, 18, 11, 12, czyli a ten średnia za ciebie. Nie wiem, dlaczego nie korzystałem. Zapomniałem, widać. Skórzane naramienniki, czyli to się przyda, założymy sobie. Pierś, amulet, a naramienniki? Rękawice, butki, a już są. A to skórzane opończa, naramienniki sobie zamienimy. To jest ta opończa, czyli to się out. Zwój identyfikacji. Tu się napieprzamy z nimi. Teraz już jest 100 razy lepiej z tym nowym staffem. I cóż, tam mam iść, a on tam dojdzie, Jasiu, własnonożnie, że tak powiem. No, SMS-a dostałem. Sekundę. Sekundę, bo mi się czas skończy, będę miał kolegę w domu. Tak. Wyślij. Wysyłam. <coughs> I ile nagrania? 40 minut. Piękna dzisiaj będzie czasówka. Pas skórzany. Nie chcę cię. No i lecę przed ciebie już. Się nudna ta misja robi. Ale jak ci pomogę, to ci pomogę. <clears throat> Sześć się was wsypało stąd. Mówiłem, żeby ich nie karmić. Nie wiem, w kogo ja napierdzielam, ale kogoś tam zawsze się napieprza. Eliksir many się przyda oczywiście. A więc chyba tu się zatrzymamy, jako że będę miał gości w domu. Ile ja przebyłem? Jezu! Ja już tu byłem. Czyli tutaj jednak trzeba było iść. Nie, ale jak głupi. Nie posłuchał. Ach, hajcio spod. Kordul. Eliksir. Żywotności, beczkę. Złoto, eliksir żywotności. Ech, cieszę się, że... Wow. Nie, jakiś szyszak skórzany, szyszak. Nie. Cieszę się, że nie muszę lecieć do miasta po potki żadne. Ej, no co jest?
You have sprung a trap.
Przecież gdzie indziej jeszcze trzeba iść, nie gadaj.
Tu przecież wszystko zwiedziłem, tu też. Czyli jak się patrzy cele? Ej, czekaj. Dziennik. Nie. No. S, umiejętności, ekran postaci, wyposażenie, Q, zadania. W trakcie Syl zapłaci ci za udzielenie pomocy Brinkowi. Brink znajduje się gdzieś w kopalni. Pomoc dla Brinka. To już ukończone. Dobra. Nie wiem, wracamy się chyba. Ale wrócimy się tak chyba na szybkości z wojem. I lecimy do miasta zaliczyć naszego pierwszego questa. Będzie długie, zagrajmy. Ale gra jest prze. Torchlight. Tak, teraz quest. Styl, przecież zrobiłem. Nie, dobra. Kiedy indziej go znajdziemy. Chyba że bez tego ani rusz. Ej, czemu ja chodzę w kółko? Czemu ja... A przecież jest ten cep bojowy. A, ty masz questa dla mnie. Jestem Trill, wielki bard. Czy znany jest ci mój talent? Nie? Na tym właśnie polega problem. Moje niezwykłe umiejętności są szeroko znane. Być może muszę odnaleźć historię, która będzie godna opiewania. Być może twoje heroiczne wyczyny będą dla mnie inspiracją. Nocą Torchlight jest terroryzowany przez pewną bestię, Varkas Era. Podobno to stworzenie przypomina nietoperza i dysponuje potężną mocą. Jego legowisko znajduje się prawdopodobnie na trzecim... Nie wiem. A więc to będzie na tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i zapraszam do kolejnych odcinków. Zagrajmy w Torchlight. Na razie.